Joł siemanko, ja jestem Kuczer, a to jest Drakensang Online. Tak, mamy tu już jedną postać, chciałem się zapoznać z grą, więc wbiłem sobie siódmy poziom i jest gitnes. Takie szalone bugi czasami, że... O, teraz na przykład patrzcie. O, widzieliście taki bug. Tak wygląda pewnie z full setem. Ten też wygląda tak z full setem. I ten też wygląda tak naprawdę z full setem. Może weźmiemy sobie parowego mechanikusa. Albo nie, strażnika lasu, nazwijmy go Kuczerek. Zróbmy mu jakieś włosy ładne. Takie są git, ciało nie będzie to Kuczerowski. Aha, bo tamten jest Kuczerek. Ale mi krzesło skrzypie. Fuck. Okej, dobra. <clears throat> Odcineczki rzadko. Rzadko odcineczki będą się pojawiały, bo ta gra wymaga małego poświęcenia. Tylko codziennie muszę wchodzić, żeby zbierać itemki. To raczej tego nie będę nagrywał. Misje jakieś fajne. Na początku nie wiem, czy expić, czy nie expić. Raczej nie będę expił na poza odcinkami. Okej, dobra, połączenie jest nawiązane. Raczej tego nie będę czytał, bo to jak... O, reflink też oczywiście dostaniecie. O, nie widać mnie, bo niewidzialny jestem. Zewlot. O, już jestem widzialny. Witaj wśród żywych. Dobra, biegnę. Czekaj, bonus. O, epic. Dobra, tu musimy go zadupczyć. What the fuck?
O tu śmieciu. Możemy pejtować, ale beczka. Mieciaki. Ja mam jeden hajs. Jeszcze ostrożnie. Nie, weźmy sobie jako Q. Uła, przycięło. O. Mam mało hapców. Zużyjemy sobie. Wiem, bez sensu było. I tu jest hajs. Tu jest beczka. Beczka. <laughs> Okej, biegniemy dalej. Tu mamy jakąś... Ale przecież widziałem, jak umarłeś ze wlotu. To bydle zaskoczyło mnie. Zdejmijmy to. Wow. Dobra, nie będziemy tego czytać. I skaczemy w dół. Da się? A, tu się trzeba zejść. To jest koncentracja. Jedziemy, jedziemy, pałkujemy. Otruliśmy śmiecia. Patrz, zdychaj piczko. On umrze sam. Widziałem, widziałem. Haj, haj. Myśliwego. Załóżmy go. Okej. O, ptaszarnia. Ze flosu, dobrze. Idziemy dalej. Zabijamy wszystkich. Tu też mogę postrzelać. Okej, postrzelałem sobie tak jak oni. Że wiecie, nie byli sami. O, tutaj walczący smoczek. Patrz, umrze sam. Ła. Tu wycelujemy. Ej. Potężna. Okej, i jesteśmy. A nie, to tylko było potężna. Tu jest też coś. Nie, tylko potężna sfera. Wow.
Co iść dalej? Chyba tak. To misję. Spotkamy się już następnym razem.